Cześć, witam was ponownie w grze Dragon Ball Z Budokai Tenkaichi. Nagrywam ten fragment już trzeci raz, gdyż próbuję przejść walkę od razu, aby materiał trwał jak najkrócej. Zacznijmy bez większych tych pieprzeń. Walka jest za trudna, przesadzona, nie da się jej w żaden sposób przejść normalnie. Zapomniałem, jak się tutaj lata w miarę szybko, żeby uciekać przed nim. Nie da się tego przejść. Ta gra jest za trudna. Na tym poziomie jest za trudna.
ベジータ、らしくない真 似をしやがるぜ。
Nienawidzę tej walki. Kiedyś męczyłem się z nią miesiąc. A teraz muszę przejść to w jeden dzień. Dla mnie to jest za wiele. Kiedyś faktycznie potrafiłem przejść ją za pierwszym razem, ale to było w tamtym roku. Jest jakieś właśnie rok temu. Tym bardziej. No i kurwa bycie. Nie mam jak wygrać z nim. Już mam tak mało HP, że choćby nawet później powrócił jako Goku, bo na końcu jest właśnie walka jako on w ostatnim momencie, to i tak nie widzę sensu, bo mamy już za mało HP, a jeszcze chwilę będziemy walczyć. Spróbuję to przedłużyć, atakując właśnie takimi atakami. Ja, walka jest za trudna, nie wiem, ile razy już powiedziałem dzisiaj to samo, ale to jest zbyt trudne. Nawet jak dla mnie. Tutaj widać R3, zaraz ją wciśniemy. Zamienimy się miejscem z Bu. Ale gdy tylko wejdzie Herkules, który jest zaraz po Bu, przegramy. Na pewno. Będę nagrywał to już ponad nie wiem który raz. God damn it, son, yeah! Żyj, grubasie. Jako on w miarę nam to idzie, ale trzeba pamiętać, że młody ma taką umiejętność, że potrafi wyleczyć większość swojego HP, znaczy życia, podczas jednego takiego ataku. Nie, to nie jest atak, to jest umiejętność bardziej jego. Więc możemy go zbijać, ale to się na nic nie zda. Właśnie, o to chodzi. I o to chodzi. On właśnie się wyleczył.
O, właśnie tak będziemy uciekać. To jest najlepszy sposób na wygranie tej walki. Innego sensu nie widzę. Ale pewnie i tak to nie wystarczy. I zabije on nas zaraz po tym. Po prostu będziemy od niego uciekać jak najdalej. Póki się będzie dało. Póki się będzie dało, to uciekamy. Jest, udało się. Zmieniamy się z Vegetą. Tak, dobrze. Jest dobrze, jest lepiej niż było. Jest dużo lepiej niż było, gdyż w ogóle ciężko mi zawsze było dojść do Vegety. Może tym razem się uda przejść to. Po Vegecie jest już Goku i koniec walki. Muszę się pocieszać tą myślą, że po Vegecie jest koniec walki. Znaczy niemalże po Vegecie. Muszę to przetrzymać. Muszę to przetrzymać. Muszę to przetrzymać. Walka jest przesadzona, muszę to przetrzymać. Nie ma. Jesteś przesadzony i ma za dużo HP. Wow, ale go fajnie skontrowałem. Nie przypuszczałem, że nawet tak się da. God damn. Gdzie on jest? No w niego bij. W tym czasie w ogóle w anime Goku zbierał energię z całego wszechświata, żeby pokonać Buu. No nie ma tak. Ha, on się cały uleczy. I cały mój wysiłek spadnie na marno. Ta postać jest bardzo przesadzona. Jest tak przesadzona, że ja jebę. Jest R3. R3 klikamy. Chętnie. Dobra, Meteor Smash, okej. Okej, okej, okej. Okej. Musimy chwilę tu przetrzymać. Z tego co pamiętam. I za chwilę pojawi się gałka. I wtedy będzie definitywny koniec walki. I to mnie bardzo ucieszy. Bardzo mnie to ucieszy. Więc musimy poczekać jeszcze tylko chwilkę. Mam nadzieję, że po tym ataku to będzie już koniec, że faktycznie pojawi się za chwileczkę malutką gałka, dzięki której zakończymy tą najgorszą walkę, najbardziej przesadzony poziom w historii gier wideo.
Mogę tak bez końca, ale w końcu by wypadało, żeby ta gałka się faktycznie pojawiła. Jestem zażenowany. Jestem bardzo zażenowany. Jest gałka. Zatrzymaj się! Zatrzymaj się!
おめえはすげえよ。
Jest! Wygrałem.
よく頑張った。
Zrobiliśmy to.
今度はいいやつに生まれ変わるよ。
A obejrzyjcie scenkę. Co mi tam? Odcinek i tak będzie krótki.
待ってっかんな。
Matko.
もっと腕上げて。
Ta walka jest nie do wszystkiego.
おめえはすげえよ。またな。
Szkoda, że mnie teraz nie widzicie, bo wyglądam jak naprawdę trup człowieka, który dał radę i jest z siebie zadowolony. Daliśmy radę. Skończyliśmy sagę Z. Przed nami jest tylko saga GT, która jest w miarę krótka, i saga Dragon Ball zwykła. No i jeszcze Specialu Saga i What If Saga, <laughs> czyli jeszcze trochę przed nami. Ale faktycznie. O, pan. To jest wojowniczka już z kolejnych odcinków. Nawet nie wiem, czy będziemy mieli szansę nią walczyć. Ale zrobiliśmy to naprawdę. Przetrwaliśmy level. Jestem z siebie dumny. Jestem dumny z was, którzy to oglądali. Naprawdę, ta walka jest taka ciężka. Dobra, ale to będzie koniec tego odcinka. Żegnam się z wami, mówi bati999. Zapraszam do kolejnych odcinków, do subskrybowania, komentowania i łapkowania. Bye, bye.